Patrz się na machę, ty.
Widzisz, i zajebisty samochód, kurde, samochód z poniedziałku?
Ty, do komisu, Pawłowi do komisu, kierownik w komisie go sprzeda, proszę ciebie, za złote pieniądze.
No a jak?
On też ze złota jest.
Ale człowieku!
Dalej, dalej, ty, zobacz ty, może jak macha?
Zobacz, idealnie, zobacz.
Zobacz, człowieku, silniczek elegancki, bateria nowa.
Silniczek czysty, kurde. Do komisa będzie ide- idealnie, kurde.
Ty, nowa bateria jest nawet.
No. Patrz, zero rdzy, progi ładne.
Zobacz.
Nieźle, kurde. No nie ma tak mocno.
Dobra, nic mu nie będzie, on musi być wypróbowany, człowieku, to musi być auto takie wypróbowane, że głowa boli.
No ja wiem, że musi być, no. O, kierownik!
O, o, zo, jest, kierownik.
Witam panowie. Co ty się w weekend nie wyżyłeś?
Słuchaj, z
Kopiesz samochody?
No kopię, no.
poniedziałku, z poniedziałku, dzień dobry, witamy.
Cześć.
Cześć, witam.
No, co ty taki podniecony jesteś?
Paweł, z poniedziałku masz autko, zobacz, do komisu Malina.
No, idealne.
A co to jest?
Nie zamykaj, tylko no, renóweczka, proszę ciebie, dostawcza, dostawcza, kan, kan,
Kango.
A, Zbychu, do komisu to ja muszę dobrze przejrzeć auto.
No to zobacz jaki jest, patrz, piękny.
A ty już przeglądałeś?
O, zobacz, co raz, o. O, o.
Nie to bardzo, kurde, ale rdzy nie ma, przecież to wszystko jest idealne.
Nie widać, zobacz, to się wszystko trzyma, zobacz.
To sprzeda się jak moment.
Zobacz. Do środeczka, zobacz, usiądź sobie. Proszę usiąść, pochwal. Ty lubisz chwalić.
No ładne, ludzie szukają takich, budowlańcy szukają, co?
No. Haha, panie, zobacz, kurczę.
No dobra, Zbysiu, ale żeby on do komisu trafił, to musimy go yy, zweryfikować dobrze.
Co, co? No to jest weryfikowany, o co chodzi.
No jest zweryfikowany, co ty chcesz, Paweł, no kurde.
Dawaj go do góry, zobaczymy.
Jeszcze kurde.
Zobacz tutaj, patrz. Że widzisz tutaj rdzy trochę, patrz.
Dobra, nie chwal, po, nie chwal tutaj cukierka po opakowaniu, człowieku.
Zobacz. Zobacz, tu się nic nie rwie, wszystko się trzyma, klameczki chodzą.
Ja muszę, Zbyszek, dobre auta wstawić.
Zobacz, jakie lusterka ładne. Widocznie, podgrzewane.
No tutaj tak ładnie.
A tu zobacz, jakie eleganckie.
No ale trzeba zabrać już.
Dobra, stój!
Dobra.
Hop. No jak, ładnie.
No tutaj jest w miarę tak tutaj.
O, ta mała dziurka, to nie, to nie ma znaczenia takie coś.
Co tam się dzieje?
To, to nie, to, to jest nie, to się nie liczące się. Zobacz.
No.
Nie, to się zaspawa tam.
Jedziemy dalej, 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 dalej. Zobacz, jaki piękny tył jest, wszystko trzyma.
Nie, tam belka się nie nadaje, amortyzator wyrwany, zobacz.
Co ci się nie nadaje?
Gdzie?
Zobacz, amortyzator wyrwany.
Amortyzator to można poprawić jego, wiesz, ten amortyzator. Tak, a dobrze, że zobaczyłem.
Dobra. Yy, opuszczaj.
To co, nie nadaje się do komisu?
Nie, opuszczaj.
Dlaczego się nie nadaje?
Ja ci zaraz pokażę.
Amortyzator zmienić.
Co?
Uwaga!
Amortyzator zmienić, dziureczka nie ma znaczenia, bo to wiesz, takie rzeczy to w komisie można sprzedać.
Ja ci zaraz pokażę, bo jestem bardzo ciekawy tej dziurki.
Wytłumaczyć. Jaki ciekawy.
Bo mi ja coś zobaczyłem takiego.
Jaki ciekawy jesteś ty.
Ja ci zaraz pokażę.
Przecież tu nie widać z tej strony żadnej dziurki, zobacz. No co ty chcesz?
Tutaj nie widać. Ja różne rzeczy tu widziałem, wiesz?
Tak. O!
O!
Ty!
Zobacz!
Co ty?
<laughs>
O kurde.
Ty nie...
Panele?
Ty! To stolarska robota, to nie ty tu grzebałeś?
Ale... Ale ja tego nie robiłem! Ja tego nie robiłem, ty! Powiem ci, że...
No, nawet w miarę.
Różne rzeczy widziałem tutaj, <laughs> ale takiego czegoś nie.
Dobra.
Ale to jest ekologiczne, ekologiczne.
Dobra. Eee, Darek, osuszyć, wyciąć kata i na plac.
Dobra. Dobra, to lecę.
A e,
A, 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 a z tą podłogą co?
<laughs> z podłogą to już deski możesz sobie wziąć, Zbysiu. Deski możesz sobie wziąć, a tyle.
Dobra, dobra.
A was, e, drodzy nasi widzowie i klienci, zapraszamy jednak nie po zakup tego auta, ale po części z tego auta. Jak coś wam potrzeba, to zapraszamy. A zrobimy taki e, poniedziałkowy przegląd placu. O, zobaczcie, jaki ładny samochodzik też tutaj do nas przyjechał. Ładny, ładny. Mówicie, żebyśmy powoli chodzili, to spróbuję dzisiaj tak przejść powoli z poniedziałku, żebyście zobaczyli, co tutaj u nas jest. Była ładna Corsa, ale jak widać, cały czas się coś sprzedaje. Peugeotik, Mercedesik, Panda. Polonez, zobaczcie, jak się ładnie rozprzedaje. Jeszcze z niego coś tam zostało, zostawiliśmy go, bo dzwonicie do nas, pytacie się jakieś drobnostki, więc on jeszcze chwilę będzie stał. Tutaj mamy Zafirka, Audi. O, ładne A trzy, zobaczcie. W fajnym kolorze, może komuś coś potrzeba z takiego auta. Fabia też w bardzo ładnym stanie, no to zobaczcie. Nawet ma ten, nie ma rdzy. Fajny. Tu egzemplarz prawie salonowy. Ładny bardzo, bez rdzy, lanosik. Nawet mech na nim rośnie, ale rdzy nie widać. Zobaczcie. Mazda. Tu macie Focusik. Tu piękna alejka, Passacik po lifcie. I tutaj ten Mercedesik trzylitrowy, czekamy na klienta, po ten silnik. Drugi Mercedes C-klasa. I trzydzieści, tak jak wcześniej pokazywaliśmy, rozbity, ale serducho jeszcze w nim jest dobre. A klasy się trafiają. Punto. Plac u nas żyje, więc u nas klienci sami sobie wykręcają lub, lub nasi pracownicy wykręcają części, więc jak coś potrzebujcie, zapraszamy tutaj do nas. Cały czas coś na bieżąco kręcimy. No z tymi telefonami, z tym odpisywaniem czasami chłopaki nie mają czasu na to, ale próbują na wszystkie wasze zapytania odpisać. O, tutaj jest jeszcze Dacia Logan, może ktoś coś potrzebuje, bo akurat ona jakoś kupiliśmy na części, ale słabo się sprzedaje. Może ktoś coś potrzebuje. No i Peugeotik bardzo ładny. Peugeotik. Mamy Saby.
O, tu było Kady ładne, już się przód sprzedał, ale jeszcze jest maseczka z tego Kady. Może ktoś się potrzebuje. Następny Saab. To chyba się mówiło na takie krokodyle, co nie? Chyba krokodyl był. Krokodyl był. Oktawka. Tutaj mamy, o, też kangura. Ale jeszcze powiem wam szczerze, że takich desek w samochodzie nie widziałem. Znowu Saab. Mamy całą rodzinę Saabów, jak coś potrzeba, Audi. O, ładna Vectra C tutaj. I lampy ma ładne, i zderzaczek. Cała bardzo ładnie. No tutaj zobaczcie, mieliśmy A sześć. Niedawno ją prezentowaliśmy. Już niestety serducha nie ma. Pojechało do klienta. Więc są opony, koła, tak samo u nas, części jeszcze na magazynie, nie tylko co widzicie na filmie, ale również yy, pytajcie się, bo mamy dużo części w, w tym naszych magazynach. Więc jak coś potrzebujecie, to dzwońcie do nas. Chodźcie, jeszcze pokażę wam e, busy. Troszeczkę trochę do nas dojechało busów. Pokażę wam go. Tutaj busi, busiki też mamy. Dzisiaj akurat Boxer. Tam stoi Transit taki starszy. Transita mamy. Proszę bardzo, jaki Mercedesik. Naprawdę. Kiedyś marzenie tłumów taki Mercedesik. Bardzo ładny. Zapraszamy po części do niego. I fajne Kia. Fajne, bardzo fajne. Może ktoś potrzebuje. Zobaczcie, jakie lusterka fajne. Dubel kabina, jak to mówili kiedyś. Kierownica. Burty aluminiowe też sprzedajemy. Jakbyście potrzebowali, to zapraszamy. Zapraszamy. Dajcie też lajka, dajcie subskrypcję naszego kanału. No i jeszcze widzicie, mamy tych samochodów pełno. A teraz idę już do biura. A wy co?
A ty co, co nie zapominasz się nic w ogóle?
Najważniejsze.
A co?
To jest najważniejsza bryka. To nie jest do komisu.
No to nie jest do komisji.
No to najpierw się przedstawia auto.
Ale też jest do sprzedania, Zbychu, pamiętaj to.
Ale to trzeba było najpierw przedstawić. Najpierw. To jest najważniejsze, to.
Najpierw. Jak ja widziałem, jak ty kopiesz ten samochód, to poleciałem tam, co nie? Słuchajcie, pamiętajcie o tym aucie. Te auto w niedzielę w Jeleniej Górze, na Jelenich Wrakach będzie licytowane. Samochód jest w pełni sprawny, posiada przegląd techniczny, posiada ubezpieczenie i kto go wylicytuje, po prostu go od nas kupi. Kupi, a my wszystkie te pieniążki, które e, za niego uzyskamy, wrzucimy do puszki WOŚP. Więc zapraszamy do Jeleniej Góry
Na jelenie wraki.
na poligon. Tam będziemy licytować te auto. Mam nadzieję, że ktoś go wylicytuje i przekażemy te pieniążki w szczytnym celu. I pamiętajcie, dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał.
Jak ktoś nie wie o tym, to niech ogląda nas na YouTubie i się dowie. I niech poda dalej.
Zapraszamy.